Wlej to do wiadra. Ten trik sprawi, że będziesz miał lśniące i czyste podłogi, z których można jeść jak z talerza. Twoja podłoga w końcu będzie lśnić jak lustro. Żeby przygotować najlepszy płyn do mycia podłóg, zacznij od oddzielenia kwiatów od suszonej lawendy. Włóż je do młynka i zmiel kwiaty lawendy na proszek. Przełóż lawendowy proszek do szklanki. Zalej lawendę wrzącą wodą i pozostaw do zaparzenia. Po kilku minutach przelej mieszaninę do dzbanka. Jednak użyj do tego sitka, żeby odcedzić kawałki lawendy. Dodaj jedną szklankę wody i jedną szklankę octu do odcedzonego płynu. Dodaj także jedną łyżkę soli. Wszystko dobrze wymieszaj i przelej mieszaninę do wiadra do czyszczenia. Tym trikiem sprawisz, że powierzchnia podłogi będzie czysta jak nigdy. Umyj tak każde pomieszczenie. Podłoga będzie błyszcząca bez użycia środków chemicznych. Nie zobaczysz ani jednej smugi.